Tylko spójrz na ten bałagan. Kiedyś to była dumna forteca paladynów.
Demon z Gothy nikogo już nie przestraszy.
<laughs> Nie mów, znów to zrobiłeś! Mam tylko nadzieję, że nigdy nie spotkasz równego sobie przeciwnika, przyjacielu.
Co zamierzasz dalej?
Gotha wymaga odbudowy. Wielu ludzi szuka jakiegoś miejsca, w którym mogliby się zatrzymać. Nie pozwól się zabić, przyjacielu. To byłaby wielka strata. Ten cały bałagan jest znacznie zabawniejszy z twoim udziałem. Jeśli będziesz potrzebował towarzysza, wiesz, gdzie mnie znaleźć.